Witajcie, moi drodzy. Zaczynamy dzisiaj nową serię dotyczącą budowania siły. Będzie się ona nazywała Wojtek Prawi. Więc tak, w związku z tym, że dostaję dużo pytań odnośnie tego, jak budować siłę, jak poprawić wyniki w ciągu, w siadzie, w ławce i tak dalej. Jest ich za dużo, żeby każdemu z osobna odpowiedzieć, dlatego takie główne zagadnienia dotyczące treningu siłowego, które Was w większości interesują, będę omawiał tutaj w kolejnych odcinkach. I tak, dzisiaj odcinek pierwszy będzie dotyczył tak zwanej analizy ruchowej, czyli jest to coś, za co każdy powinien się zabrać w pierwszej kolejności przed przystąpieniem do jakiegokolwiek systemu treningowego ukierunkowanego na rozwój siły. I teraz tak, co to w ogóle jest analiza ruchowa? Analiza jest to analiza, jak sama nazwa mówi. Polega ona na dostosowaniu techniki wykonania boju czy ćwiczenia pod indywidualny układ dźwigni, czyli pod indywidualne warunki biomechaniczne. Czyli dopasowujemy sposób wykonania boju, ćwiczenia pod siebie. Robimy to tak, żeby ciężar podniesiony w danym boju, w danym sposobie jego wykonania był możliwie największy, żeby ten sposób był najbezpieczniejszy z możliwych. A żeby pogodzić jedno z drugim, to taka technika musi spełniać regułę naturalności. Musi być to ruch naturalny. Nie może sprawiać nam dyskomfortu. Jak taką analizę dokonać? Generalnie ciężko jest samemu to zrobić, jeżeli nie jesteście zaawansowaną osobą. Jeżeli jesteście początkującym czy średnio zaawansowanym powerlifterem, siłaczem bądź cokolwiek, no to będziecie musieli skorzystać z pomocy osoby typu trener na siłowni, tylko tutaj trzeba już poszukać, bo nie każdy trener będzie potrafił taką analizę przeprowadzić. A jeszcze lepiej z pomocy dobrego fizjoterapeuty. I teraz tak, dlaczego należy taką analizę przeprowadzić? To jest tak z budowaniem domu. Nie zabieramy się za budowanie domu, dopóki nie będziemy wiedzieli, jak ten dom powinien wyglądać. Tak? Nie będziecie w stanie progresować optymalnie, nie będziecie w stanie robić tego bezpiecznie, jeżeli sposób wykonania boju, którym wy podnosicie, nie będzie spełniał tych reguł, o których mówiłem wcześniej. Tak więc zanim zaczniemy jakikolwiek system treningowy, analiza tak, żeby profity, które będziecie wyciągać z późniejszych tygodni treningowych, były maksymalne i I co, i żeby było to maksymalnie możliwie bezpieczne. Mówię Wam to jako osoba, która nigdy się nie skupiała na tego typu zagadnieniach, a teraz żałuję. Teraz żałuję, bo być może wiele rzeczy wyglądałoby inaczej, także nie popełniajcie moich błędów. Nie idźcie ślepo za ciężarem. Czasami być może rozsądniej jest odpuścić na parę tygodni. Wiele osób na przykład ma problem z tym, że zmiana sposobu wykonania danego boju wiąże się nieuchronnie z tym, że trzeba na jakiś czas zredukować znacznie obciążenia, żeby zaadaptować się do nowego wzorca ruchowego i tak dalej. I wiele osób ma z tym problem. Ja byłem jedną z nich, więc teraz przychodzi mi za to płacić. Tak więc etap pierwszy, analiza ruchowa. I działamy dalej. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące treningu siłowego, unikania kontuzji bądź jakiekolwiek inne, to zamieszczajcie je w komentarzach, a ja w miarę możliwości będę postarał się odpowiadać i tak samo będę brał pod uwagę te pytania w doborze tematów na kolejne odcinki. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, śledźcie, oglądajcie, trenujcie. Pozdro.